Hejka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj jest haul zakupowy z Sheina i Temu. Ja już sobie otworzyłam te paczuszki. Zaczniemy od paczki z Sheina, Sheina, w zależności jak to się tam czyta. I nie zamawiałam jakoś dużo rzeczy, bo w większości są to duperele i jedna większa rzecz do ubrania. Ja już sobie, tak jak mówiłam, otworzyłam tą paczkę, żeby zobaczyć, co tutaj mamy. I pierwszą rzeczą jest komplet, za który dawałam trzydzieści parę złotych. Ja Wam wstawię oczywiście yy, link do tego. Yy, tutaj mamy ten komplet, on tak się prezentuje, taki jest top, yy, po bokach jest takie yy, o, żeby ładnie to wyglądało. Wzięłam sobie kolor beżowy, bo był chyba taki najładniejszy. I do tego topu jest spódnica. Mam go w rozmiarze S. Długa, długa, długa spódnica z rozcięciem i takimi pięknymi różeczkami. Czytałam w komentarzach, że rozmiar jest jakby yy, zawyż- zaniżony, że przychodzi większy, dlatego wzięłam sobie eseczkę i faktycznie yy, ta spódniczka jest dość duża. Także yy, tak się prezentuje. Piękne są te róże. Yy, I taki to jest właśnie zestaw. Nie wiem, czy będziemy go przymierzać tutaj, czy nie. Yy, zobaczę, zobaczę. Ale ogólnie bardzo mi się podoba, yy, więc zatwierdzam. I on był ogólnie droższy, ale ja mam te zniżki na Shein, bo często zamawiam i mi tam jest ten. Yy, I wyszedł taniej. Wyszedł właśnie za trzydzieści parę złotych. No i teraz zaczynamy od takich dupereli i pierdołek. Yy, pierwszą rzeczą, którą zamówiłam, jest obróżka. Otwórzmy sobie ją razem. Koty już patrzą. Jest ona taka neonowa, odblaskowa, zielona. Dzwoneczek oczywiście ściągniemy, bo one nie muszą, koty nie mogą mieć dzwoneczka, ponieważ je to rozdrażnia. I jest tutaj z imieniem Peter, dla naszego Peterątka. Zobaczcie sobie, Peterek z serduszkiem. I będzie miał ubraną taką piękną obróżkę. Także tak to się tutaj prezentuje. Przyszła taka, jaka miała przyjść. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Idziemy dalej. Mamy tutaj kolejną dla Salemisi obróżkę. Już sobie odpakowuję z Wami. I dla Salemisi obróżka wygląda w taki sposób, że jest ona materiałowa. Tutaj ma kwiatka i tutaj też ma napis. I jest napisane Salem Kot Wiedźmy. Ogólnie nie widać tego jakoś bardzo, ponieważ jest to srebrne na srebrnym. Czekajcie.
O. No ale, yy, ale jakoś widać. Trochę to hałasuje, jak są tak, ten kwiatek z tą blaszką, ale ogólnie y, ładna jest ta obróżka, więc też nie mogę mówić, że jest zła. Y, kolejną rzeczą mamy charmsa do mojej bransoletki. I jak tutaj mam już y, czarnego kotka na księżycu Salema, tak zamówiłam sobie kolejnego. I y, jest to kotek, też taki wiszący biały. Miał oznaczać Petera, jest tu też jeszcze łapka z napisem y, miał i po prostu rybeczka. Już Wam pokazuję. Tak się on prezentuje ładnie. I teraz nie pamiętam, czy on jest srebrny, czy nie, bo wiem, że zamówiłam kilka srebrnych. Nie mam pojęcia, bo nie widzę. Yy, ale jest piękny, więc to mamy jednego charmsa. Lecimy dalej. Tutaj w większości są charmsy. Tutaj zamówiłam yy, mamie na dzień mamy charmsa, bo ona też yy, tą bransoletkę Pandory w końcu sobie zamówiła i w końcu w dobrym rozmiarze. I tutaj mamy właśnie takie ładne, o to, to jest srebro, serduszko ze skrzydełkami. Nie chcę się wyostrzyć, czekajcie. Serduszko ze skrzydełkami i tutaj jest napis M O M. Dobrze by było, jakby to się chciało wyostrzyć, ale się nie chcę wyostrzyć, więc pewnie na koniec pokażę Wam tutaj z bliska. Ym, no bo naprawdę nie chcę, a chciałam Wam pokazać. Nie do końca wiem, jak to zrobić, żeby to się wyostrzyło. No dobra, no jest takie serduszko z napisem M O M. Yy, lecimy dalej. Mam jeszcze te charmsy. I jeszcze jeden tu gdzieś, tu są te kartki od y, zwrotów. I jest jeszcze jeden charmsik. Dobra. I mam jeszcze kolejne trzy. Tutaj mam taką kawuśkę. Ja już jedną zamawiałam, ale dałam mamie. I teraz zamawiałam drugą. I prezentuje się ona tak. Jest przede wszystkim mniejsza i dlatego chciałam właśnie yy, mniejszą jakąś taką, żeby mieć. I mam mniejszą kawuśkę. Tutaj mam pszczółeczkę. I pszczółka już Wam pokazuję, jak wygląda. Pszczółka prezentuje, czekajcie się, prezentuje się tak. Jest bardzo ładna, wisząca. I księżyc spadł. I księżyc jest y, taki, taki normalny. Jest srebrny, ale nie jest wiszący. Czyli tak jak kawa i jak to serduszko. Już Wam pokazuję. Księżyc również jest ze srebra.
I tak tutaj wygląda. I pokażę Wam też to z bliska. I to jest paczka z Sheina. Tak z bliska prezentują się te obruszki. Tutaj y, jednej literki zabrakło i tak śmiesznie to wygląda. Y, poza tym jest ok i Piterek tak. Tak się prezentują te charmsy z bliska. Tutaj mamy kawę, tego księżyca, ten napis mam, yy, kotka i tą pszczółkę, a z tyłu tego dla mamy jest jeszcze napis My Angel i tak się to prezentuje. W tej chwili mam ubrany y, top na stanik, a ogólnie prezentuje się tak ten komplecik. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. No i lecimy z kolejną paczką z Temu, którą już też sobie pozwoliłam otworzyć. I mamy tutaj pierwszą rzecz, czapkę. Mieliśmy jechać na yy, zlot Mercedesów, ale nie jechaliśmy na ten zlot ze względu na pogodę. I ja sobie zamówiłam <laughs> specjalnie na ten zlot czapkę z Mercedesem. Yy, jest to Mercedes podobny do Mercedesa Michała, bo jest on biały, ale Michał ma W sto dwadzieścia cztery, a ten jest jakiś inny. On mi mówił, jaki to jest, ale, ale nie wiem. Więc taką czapeczkę y, będę miała po prostu do jazdy <laughs> Mercem. Y, kolejną rzecz, jaką zamówiłam, to są dwa etui na mój telefon. I tutaj mam właśnie pierwsze, przezroczyste z kotem i z takim miśkiem. Pituś cichutko, bo ja nagrywam. A drugie dostałam w gratisie, więc otworzymy sobie. I to gratisowe wygląda, powiem Wam, całkiem, całkiem nieźle. Yy, A M G. Nie mamy Mercedesa A M G, ale jest ładne. Tutaj takie srebrne wykończenia. Piękne, no. Bardzo ładnie yy, zdobione, więc dziękuję bardzo za gratisik. Ym, Okej, to jest to. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam... A, to ostatnia rzecz. Yy, są balony na osiemnastkę mojego brata. I co my tutaj mamy z tych balonów? Miały przyjść złoto-granatowe i jak widać są. Nie wiem jaki, ile jest sztuk tutaj. Yy, widzę, że są też yy, jakieś inne białe, inne niebieskie. O, te granatowe mają jeszcze taki właśnie tutaj yy, wzór osiemnastkowy, więc okej. Yy, takie miały być. Mamy też napis Happy Birthday, taki yy, złoto-granatowy. I tu są te balony osiemnaście.
Takie dość duże te osiemnaście jest, więc okej. Przyszło to, co miało. Jeszcze sobie zaraz odpakuję i zobaczę, jak to wygląda normalnie. Musimy też właśnie schować te balony, ale już za niecały miesiąc jest impreza, więc, więc tak, trzeba tutaj pokombinować troszkę. No i dalej zobaczymy, co będzie, nie? Dalej zobaczymy, co będzie po prostu. Dobra, tak patrzę, co hałasuje za oknem. Yy... Jeszcze pokażę Wam z bliska te rzeczy i w sumie będę mogła kończyć odcinek. Tych balonów nie chcę za bardzo odpakowywać, ale tutaj mamy jakiś klej do balonów, także ciekawe, ciekawe co to jest. Sale Misia ma już ubraną obróżkę. Peter Soniu też ma już ubraną obróżkę. Nasze szczury piękne. Dziękuję Wam za oglądanie mojego haulu zakupowego. Możecie mi napisać w komentarzach, czy wolicie zamawiać na Temu, czy na Sheinie. Ja Wam wstawię tutaj linki pod filmikiem, że jeżeli Wam coś tam wpadło w oko, możecie też sobie zamówić oczywiście. I w sumie to tyle do kolejnego odcinka, który będzie w czwartek. Buźka!